Już. Siemano, siemano, tu Maciek. W tym odcinku pokażę wam moją gildię w S2. Jest to gildia mojego kolegi Jojika. Dobra. Na e-mail naszej gildii to jest bastion85@gmail.com. Rekrutacja otwarta. Rekrutacja zajmuje się Devil09 i ja. Naszą grę jest gildia Mamona. To tam też zapraszamy. Mniejszych jest 110 level. Przyjmujemy od minimum 110 levelu powyżej. Nasz obecny rozwój jest to 103. Wszystko rozbudowane na maksa 136 trener i skarbiec. Gdzie na składka? Ile uważacie, tyle płacimy. Teraz pokażę wam wszystkich członków. To jest nasz dowódca. To jestem ja. To jest mój kolega, Karo. No a to są takie dwie nieważne postacie, je się usuwa, jak niepotrzebne. To tak, tamto one są tylko aby podekspić. To jest akurat mój. A tu mamy zaproszonych, dobra, tam muszę z tym. O, to nasza gildia, dziękuję za obejrzenie. Subskrybujcie i łapki w górę, narka.